Cześć, siemano widzowie, z tej strony Agrojanek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku poradnikowym. Dzisiaj, no nie jest kolejny odcineczek poradnikowy, ale poradnikowy. Dzisiaj będziemy działali sobie, ogólnie rzecz biorąc, robiąc radio. Dostałem ostatnio do ciągnika w Farmingu 22. Ostatnio dostałem taką wiadomość, że no, zwykły komentarz, że ktoś pytał, jak zrobiłem to radio, już wyjaśnię. Musimy mieć przede wszystkim plik MP3 i jakikolwiek z tą muzyką. Gdy już go macie, ja zaraz, no powiedzmy, że o, tutaj mam nowy folder, powiedzmy, że już czekajcie, zróbmy tak, gdzie tutaj jest o, MP3. Wiadomo, że to jest inna tekstura i tak dalej, wszystko, ale powiedzmy, że to jest ten nasz plik. Wchodzimy sobie tak, ten komputer jest lokalny C. Ogólnie rzecz biorąc musimy wejść do pliku instalacyjnego Farminga, ale przynajmniej ja dla osób, które mają Steama, tak pokażę. Osoby, które mają na płycie, myślę, że będziecie wiedzieli, gdzie to znaleźć. Podobnie coś popatrzcie, może jakoś dojdziecie do tego. Wchodzicie w pliki programów. Ja wchodzę w Steam, ale ogólnie osoby, które mają na płytę, jakby pominęli sobie ten plik oraz następny. Wchodzimy sobie w Steam, Steam Apps. I teraz już zapraszam znowu osoby z płytą, które mają na płycie. Wchodźcie sobie w Common, Farming Simulator 22, Data. Tutaj macie coś takiego jak Music. To jest bardzo ważne. Wchodźcie w Music. No i tak, ja tutaj mam troszeczkę to pozmieniane, ale ogólnie rzecz biorąc, będziecie mieli tutaj kilka plików, na przykład takie jak menu. Będzie na przykład tam coś jest network, network radio i takie tam inne. Wchodzicie sobie na przykład menu, dajecie zmień nazwę i wpisujecie taką, jaką wam pasuje. Ja na przykład nazwałem tutaj Agrobas, jak tam wolicie. Wchodźcie sobie tutaj. Na przykład ja mam tutaj o, Kubańczyka, Bellager. No i tutaj dajmy, że to jest ten wasz plik MP3. Tutaj kopiujecie ten plik. Zapytacie, jak może dostać taki plik MP3? Wchodźcie sobie w Konwentera, ja pozdrawiam albo SMP3, albo ET, czyli jako YouTube to MP3, chyba tak się nazywa. No i tam powiecie adres URL danej piosenki. Wejdźmy sobie teraz do farminga, a na przykład MTZ i wchodzicie tak. Musicie sobie wejść w radio. Sobie zrobię screenshota.
Musicie dać w i albo tylko pojazd, albo zawsze jak wolicie. Następnie klawiszologia. Gdzieś tutaj na dół, jeszcze wyżej troszeczkę. O, jeszcze nie. Drzwi. Co? No jednak niżej. Radio. Musicie dać wszystkie to ustalić sobie. Następny utwór, poprzedni kanał, następny kanał radiowy oraz przełącz radio. Wszystko macie ponumerowane, no to możemy działać. Ja sobie podgłośnię radio, żebyście lepiej słyszeli. Mamy już, no to tak, ja mam pod szóstką. Wchodzimy w Agrobas. No i słuchajcie tego. Mamy formację Fenomen na przykład. Dałem jakieś kolejne. O, macie Kubańczyka Belager. Od tym macie od Mew. To... O, Demickiego teraz, no ogólnie, a jak na przykład ja już wyjdę z pojazdu, to nie słyszę, no bo ja ustawię na tylko pojazd. No to wiesz, osób wie. No i widzicie, wszystko mi tutaj działa. Daję sobie, o, na przykład jest też takie coś. No to jest już typowe farmingowe. O, czekajcie, zajdę sobie. O, ja sobie zrobiłem jako nic, czyli żeby nic nie grało. Jak na przykład nie chciał radia, ale daję sobie Agrobas, no i siódemeczką. O, ona czuje w mnie pieniądz. Czy... O, Kubańczyka ogólnie. Tak działa ten cały poradnik. Zostawcie suba, zostawcie lajka, napiszcie, czy wam się podobało. No i na razie, cześć.